Sorki, robota goni! Cześć i czołem!
Na razie, Spidey!
Dzień dobry, Nowy Jorku! Muszę pamiętać, żeby zapytać pana Lee o tę maskę.
Witam was ponownie w grze Spider-Man na moim kanale, ja jestem kezor. Jest to 17 odcinek z naszej serii na kanale. I teraz właśnie będziemy robić tą misję fabularną, czyli Maska, główna misja.
Moi drodzy, jestem zmuszony po raz kolejny bronić się przed wyssanymi z palca oskarżeniami niejakiego McDonalda Macha Gargana, zwanego Skorpionem. Jak już informowałem, sfinansowałem eksperyment, który zapewnił mu nadludzką siłę, szybkość i ten niesamowity cybernetyczny ogon. Celem eksperymentu było stworzenie przeciwwagi dla Spidermana, który nie stanowi zagrożenia i powstrzymuje złoczyńców. Nie miałem pojęcia, że gość jest świrem. Myślicie, że miał w CV wpis o tym, że jest psycholem lubującym się w truciznach? Jego pozew to jasna próba obniżenia wyroku, który mu grozi poprzez zwalenie winy na mnie. J. Jonah Jameson nie zgadza się na coś takiego!
Albo się dialog urwał, albo po prostu takie nagranie. No, przed chwilą mogliśmy usłyszeć wypowiedzi naszego narzekającego. A ja zbliżam się już do punktu, do misji fabularnej, ale za chwilę zobaczę coś w profilu, bo jestem ciekawy jednej rzeczy. Nie grałem w Spidermana 4 dni, bo ostatnio nagrywałem 16 stycznia. Okej, ale za chwilę tutaj przejdziemy. Ja chciałbym zobaczyć coś w ustawieniach. Bo tutaj wcześniej patrzyłem, no to mam tutaj przestępstwa bandytów 5 na 5 zrobione. Ale okej, umiejętności. Teraz pytanie, czy ja tutaj mam coś do odkrycia jeszcze? Kostiumy? Raczej nie. Żetony badawcze, czyli tylko jeszcze nie mogę odkryć, ja rozumiem. Okej. Czy tutaj mam coś? Nie mam. Ja właśnie zastanawiam się, czy tutaj czasami innego gatunku mocy nie używać, bo ciągle teraz używam tego holowabik, ale tak dla odmiany bym coś innego tutaj dał. Może i nawet inne tutaj właśnie kategorie będą potrzebne do różnych misji. Tutaj mogę sobie coś odblokować, ale to też właśnie żetony badawcze, więc może właśnie tutaj coś dalej nam gra pokaże Po ukończeniu misji fabularnej mam tutaj dostępne punkty dwa sztuki, ale nie wiem, czy właśnie tutaj inwestować w coś mam. Jak na razie się wstrzymam i zobaczmy, co to będzie właśnie ta misja tutaj chodziło. Tutaj czy na górze? Na górze?
Już prawie ranek. Niedługo zjawi się pan Lee. Może coś zjem?
Chciałem coś powiedzieć, ale okej. Ten urywek właśnie mi to przerwał.
Pan Lee powinien być już w swoim gabinecie.
To się tam przejdziemy, tutaj raczej już nic nie mamy do odkrycia nowego. Aż mi ścięło lekko grę, ojeju. Taki szczegół, bo tam Spidermanek zajadał sobie pączka, ale miał maskę.
Peter! Czego ci trzeba?
Przepraszam, że przeszkadzam. Moja przyjaciółka Mary Jane jest reporterką. Pisze artykuł o imporcie dzieł sztuki i znalazła coś. Potrzebuję opinii eksperta. Wiem, że pan ma wykształcenie.
Który być może w końcu mi się do czegoś przyda. Pokaż, co tam masz. Ciekawe. Gdzie to znalazła?
Nie jestem pewny. Co to takiego?
Replika chińskiej maski operowej. Od lat takiej nie widziałem. Ten symbol z tyłu oznacza demona.
Demona?
Mój ojciec w dzieciństwie czytał mi historię o duchach, w których były ta maska i symbol. Strasznie się ich bałem. Peter, słuchaj. Ta maska może wiązać się z niebezpiecznymi ludźmi. Niech Mary Jane znajdzie inny temat.
Może jej coś grozić?
Tego nie wiem. Warto ryzykować?
Spiderman zaryzykuje.
Hej!
Symbol wewnątrz maski oznacza demona. Pan Lee się wystraszył. Nigdy go takiego nie widziałem. Powiedział nawet, żebyś odpuściła tę sprawę.
Jeszcze czego? Myślisz, że pan Lee wie więcej niż twierdzi?
Nie, chyba po prostu odezwały się jakieś dziwne wspomnienia. Wiem, że miał dość trudne dzieciństwo.
Jasne, ma sens. Demony. Chwytliwa nazwa. Dobra, biorę się do pisania. Pa!
Uparta.
Poszło lepiej niż myślałem.
Uparta dziewczyna.
Bezdomność wśród weteranów spadła, ale wciąż jest wysoka. Dobrze, że mój kumpel Flash Thompson stara się to zmienić.
Czyli taki szczegół.
Lokalny biznes robi naprawdę dużo, jeśli chodzi o szkolenia i zatrudnienie. No, w większości. Szkoda, że Oscorpu zabrakło.
Okej. To może tak bliżej ściany będę chodził, bo może coś jest tutaj jeszcze do odkrycia. Może tutaj? Nie? Okej, nie będziemy się tak rozglądać, bo już raz tutaj chodziliśmy. Ale tamtego szczegółu nie pamiętam, aby był. Maska. Ukończono, no to taka krótka misja.
Mam trochę wolnego czasu przed wizytą w laboratorium. Zobaczmy, czy na mieście jest coś do zrobienia.
Krótka misja fabularna. Zwiedzaj miasto, aby ulepszyć sprzęt i umiejętności. Czyli co, na razie tutaj nic ciekawego nie mamy? Mamy! O kurcze! Misja poboczna. Spider-Manów dwóch. Tutaj mogę cały czas wciąż ulepszyć, ale jeszcze nie wiem, co mogę ulepszyć. Odblokowano misję poboczną. No to się do niej wybierzemy, bo nic innego do roboty nie mamy i zobaczymy, na czym to będzie polegało. Ojeju! 3,5 tysiąca metrów prawie. Okej, widzimy się na miejscu.
Halo?
Peter, tu doktor Octavius.
O, co słychać?
Kapral Texidor przyszedł na próbę.
Na śmierć zapomniałem. To znaczy nie zapomniałem, tylko zaraz tam będę.
Spóźnialstwo zaczyna wchodzić ci w nawyk. Weź się w garść, Parker. Stać cię na więcej.
Ach, ma rację. Straciłem rachubę czasu. Uff.
W idealnym momencie włączyłem ponownie nagrywanie, bo zrobiłem małe cięcie, bo tak leciałem tylko przez to miasto.
10-10. Świadek zgłosił handel narkotykami.
Okej.
Potrzebne wsparcie w Carnegie Hall. Przyjęto?
Przestępstwa bandytów. Kumam, o co chodzi. Ale zastanawiam się, czy to teraz zrobię, czy trochę później. I właśnie też doktor właśnie się odezwał o to. I możemy teraz tam wrócić. Ale skupimy się na tej misji pobocznej. Dobra, to na razie przestępstwo mnie nie interesuje.
Peter, rozmawiałam z panem Lee. Martwi się,
Wplątałeś się w coś niebezpiecznego?
A, to tylko temat, który bada Mary Jane. Nie martw się, dopilnuję, żeby uważała.
Proszę, powiedz, że do siebie wróciliście.
Rozmawiamy ze sobą. To już coś. Mam nadzieję, że pan Lee nie jest zły.
Po prostu się martwi. Przyznam, że trochę mnie to poruszyło. Wiedziałam, że cię lubi, podziwia to, jak chętnie pomagasz innym. Myślę, że widzi w tobie odbicie młodszego siebie. Dwie piekielnie bystre sieroty.
Ja też go podziwiam. Masz świetnego szefa, ciociu.
Powtórzę mu to. Kocham cię, Peter.
Okej. Czy to wszystko?
Spidermanie, tutaj!
O co chodzi?
Coś się stało?
Ależ nie! Chciałem ci tylko podziękować za uratowanie mojej córki przed tymi zbirami.
A kiedy to było?
Dopiero co? Ktoś tak zajęty jak ty traci rachubę, co? Na rogu 126 i Powell właśnie dzwoniła mi powiedzieć.
Tak, przepraszam. Cieszę się, że mogłem pomóc, a pańska córka jest cała.
Okej, podziękowanie. Iść do teatru. No znowu 300 metrów, no ale twórcy przeciągają. Ale co to dla Spidermana?
To tu. Widzę miejsce zbrodni. Muszę się dowiedzieć, co się stało.
Na tym terenie? A gdzie dokładnie mam sprawdzić? Tutaj?
Szkoda, że to przegapiłem. Dzięki za pomoc, Spider-Man.
Żyje. Więc ten, kto to zrobił, nie jest taki groźny. To już coś.
Ciekawe.
Już wróciłeś? Myślałam, że leciałeś do tamtego pożaru.
Tak, właśnie lecę. W którą to stronę było?
Ostatnio ruszyłeś tam, na południe.
Dzięki, trochę się pogubiłem.
Okej. Spajki kogoś udaje, że o niczym nic nie wiedział, a po się gubi w sytuacji.
Rzeczywiście czuć jakby swąd z tamtej strony. Widać szkody po pożarze. Zdaje się, że szybko go ugasili.
Wróciłeś! Nie wiem, jak ci dziękować za wyciągnięcie mojej przyjaciółki z płomieni. Myślałam, że już po niej.
Nie ma za co. Chciałbym się upewnić, że wszyscy są bezpieczni. Ale ten dym trochę mnie skołował. Pamiętasz, dokąd potem poszedłem?
Wybacz, pomagałam przyjaciółce. Wydaje mi się, że tam.
Dzięki. Pozdrów przyjaciółkę.
Okej.
Kimkolwiek jest ten fałszywy Spider-Man, pomaga ludziom. Ale to, co robi, jest niebezpieczne. Muszę go znaleźć.
Ale gdzie tutaj będzie gdzieś w środku?
Tutaj drugi ja coś zostawił. Użył schodów pożarowych. Chyba nie umiał skopiować moich wyrzutni sieci.
<laughs>
Ej, Spidey, co zrobiłeś z tą gaśnicą? Gaśnica, tak? Gdzie mógł ją zostawić?
Szukałem, szukałem, aż w końcu znalazłem. I tutaj coś mamy.
Wygląda na to, że pożar spowodowało zwarcie, a nie podpalenie.
Ale jeszcze prędzej tego nie zauważyłem. Zbadaj pożar. Tutaj coś mamy. Okej, analiza.
Posłużył się gaśnicą. Jaki to rodzaj środka gaśniczego?
Niektóre nieznane substancje wymagają umieszczenia kilku fragmentów w kolumnie. Okej. Jeżeli dwie linie absorpcji pokryją się, utworzą grubszą linię absorpcji. Okej. Czyli mamy do wykombinowania coś. Zróbmy tak, tak, bo widzę tak mniej więcej, że to działa. Okej, w miarę łatwe było.
ADP. Popularny i łatwy do namierzenia.
Kontynuuj.
Ma na sobie pianę z gaśnicy. Jeśli ustawię soczewki na szukanie jej składu chemicznego, powinna mnie doprowadzić do Spidermana 2.0.
Gdzie to aż? Naprawdę ktoś bawi się w Spidermana.
Ten facet wygląda, jakby się z kimś bił. Może coś wie.
A, ten.
A tylko uważaj na siebie. Obym tylko zdążył.
O kurczę, ale rozruba.
Mój sobowtór nie jest taką gapą. I zostawił narkotyki. Intencje chyba ma dobre, nawet jeśli jego metody są szalone.
Ciekawe.
Czyli tutaj nie było żadnego komentarza? Okej.
To on. Ludzie chyba go lubią. To znaczy mnie. To znaczy... Dziwne to jest.
Nie ma problemu. Przepraszam, słyszę kogoś w potrzebie.
Ej, ja tak nie mówię. Nikt tak nie mówi.
Zostawcie go!
Ta, jasne. Za twoją głowę dostaniemy od pana Fiska niezłą premię.
Ej, koledzy! Ja nie jestem Spidermanem!
Zgadza się, już nie jesteś.
Pora wyrównać szanse.
Zawsze wiedziałem, że to więcej niż jeden facet.
No to witam.
Ja się tym zajmę. Leć!
Mam stracić szansę na walkę u boku Spidermana? W życiu!
Tak. Odpuść, bo to nie jest dla ciebie.
Umiesz walczyć.
Mam czarny pas, uczę w Chikara Dojo. Chciałem się tylko trochę wypromować, wiesz.
Ale kiedy przebierasz się za mnie, bierzesz na siebie moich wrogów. A ja mam mnóstwo wrogów.
Uważaj, kolejni!
Ja biorę tych z giwerami, a ty resztę!
Kurczę, współpraca? Okej. Koncentracja pełna. I wykończenie. Co, gdzie, jak? Okej. Tam jeszcze.
Wiesz, jak chcesz pomóc innym, to niedaleko jest dom opieki Fist. Na pewno byłby wielu chętnych na darmowe lekcje samoobrony.
Co tu się? O kurczę.
Dobra myśl! Przyznaję, że zaczynam dostrzegać wady tego kostiumu.
Pięknie. Akcja od tyłu. Wykończenie. Od Fiska. Standard. Sorry mordko, ale ja ci zabawę odbieram. Gdzie? Już idę. Jeszcze z basuką? No ej. Wyrzutnia rakiet jest niepotrzebna. Okej. Bingo, ktoś jeszcze? Trzech zostało, widzę na minimapie.
Czy to wyrzutnie rakiet?
No!
Kryj się! Ja ich wykończę!
Nie musisz mnie prosić.
Ała. Dostałem. No i po co ci to było? Naprawdę? Ej, jeszcze mnie pokonają. Nie mogę się tak z nimi bawić. Gdzie jeszcze jeden został? Na minimapie widzę. A tu.
Rany, to było mocne. Jak ty to robisz?
Krok po kroku. Słuchaj, masz dobre intencje, ale jak tak dalej będziesz robił, to w końcu zginiesz.
Tak, teraz to rozumiem. Spokojnie, odwieszę kostium. Koniec ze Spider-Manem.
Słusznie. Poza tym nie potrzebujesz kostiumu, żeby zmieniać świat.
Dobrze powiedziane. Zapamiętam to.
Więc na tym to polegało dwóch Spidermanów. Udaj się do laboratorium od tam. Poziom 15. Plus 5% prędkości bujania. Jeden punkt umiejętności. Bingo! A co my tutaj teraz mamy? Kostiumy. Tutaj mamy coś do odblokowania, ale jeszcze trzy żetony badawcze. Okej, kostiumy na razie tutaj nic nie mamy do odblokowania. Gadżety możemy sobie odblokować. I chyba to mogę nawet teraz zrobić. Czyli wydłuża czas, przez który wrogowie są związani siecią. Okej. To mogę też? Widzę, że tak. Okej. Zwiększa maksymalną amunicję tego gadżetu o 1. Bingo, zabieramy to. A jeśli chodzi o umiejętności, to ja sobie to przeczytam na spokojnie i może wykorzystam jakieś dostępne te 3 punkty. Ale to już nie w tym odcinku. W tym odcinku to ode mnie będzie wszystko. Widzimy się w 18 odcinku z Spider-Mana na moim kanale. Dzięki, że oglądaliście do końca i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!